Witam Was serdecznie. Tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i
Nawet najdroższe z nowoczesnych samochodów z biegiem lat tracą swój reprezentacyjny wygląd. Lakier starzeje się, jest niszczony przez zmiany temperatury, opady atmosferyczne, ekspozycję na promienie ultrafioletowe słońca. W warstwie lakieru pojawiają się mikroskopijne rysy, które z czasem powiększają się. Następnie mikropęknięcia stają się bardziej widoczne. Połysk dawnego lakieru staje się matowy, a różne pasty polerskie mogą mieć jedynie tymczasowy efekt. Im droższy samochód, tym bardziej traci na atrakcyjności. Najlepszym wyjściem z takich zjawisk może być płynny wosk, biorąc pod uwagę jego doskonałe właściwości przywracające. Czym jest płynny wosk? Każdy zna pojęcie zwykłego wosku, ale czym jest wosk samochodowy? Jest to produkt z dziedziny chemii samochodowej, który ma na celu stworzenie powłoki ochronnej na lakierze samochodu. Musi mieć właściwości hydrofobowe. Ponadto wosk samochodowy powinien zapobiegać przedwczesnemu starzeniu się powłoki i jej degradacji, ułatwiać późniejsze mycie ręczne i automatyczne, przyspieszać suszenie i zwiększać jego wydajność, oraz, co najważniejsze, utrzymywać atrakcyjny wygląd pojazdu. Niezależnie od tego, który wosk samochodowy lepiej nadaje się do konkretnej marki samochodu, musi on przeciwdziałać wnikaniu agresywnych składników pod powierzchnię powłoki. Nawet na pierwszy rzut oka łatwo jest odróżnić karoserię poddaną i niepoddaną obróbce. Wizualnie zauważalne jest, że powłoka poddana obróbce jest błyszcząca i lśniąca, o gładkiej powierzchni. Takie powłoki można również szybko rozpoznać w deszczową pogodę. Na wosku krople deszczu nie rozprzestrzeniają się po całej powierzchni. Najpierw zbierają się w kulki, a następnie po prostu staczają się z karoserii. Jeśli ta procedura zostanie zaniedbana, brud drogowy i kurz będą w końcu wnikać coraz głębiej pod lakier i gromadzić się wewnątrz. Będziesz musiał coraz częściej odwiedzać myjnię samochodową, aby przywrócić samochodowi jego wygląd. Stosując wosk, można uchronić samochód przed tymi problemami w stosunkowo krótkim czasie i niskim kosztem. Jakich efektów można się spodziewać po kuracji woskiem? Zabieg z użyciem wosku to najlepszy sposób na utrzymanie lakieru samochodu w reprezentacyjnej formie. Nie chodzi jednak wyłącznie o walory estetyczne. Wosk zapewnia karoserii ochronę i zapobiega przedwczesnemu starzeniu się powłoki. Pracę najlepiej powierzyć specjalistom, którzy posiadają niezbędne kwalifikacje, zaplecze produkcyjne i sprzęt. Zgodność z technologią aplikacji w połączeniu z wysokiej jakości składnikami gwarantuje długą żywotność przy zachowaniu fajnego wyglądu. Plusy i minusy woskowej powłoki samochodowej. Zalety tej metody ochrony lakieru są więcej niż wystarczające. Jest ona popularna wśród krajowych kierowców z następujących powodów: tworzy trwałą i estetycznie atrakcyjną powłokę, przywraca jej połysk, zmniejsza się ilość cząsteczek brudu wnikających w pęknięcia i nierówności, co ułatwia konserwację pojazdu, mniej czasu potrzeba na wysuszenie pojazdu, powstaje najwyższej jakości powłoka ochronna przed szkodliwym działaniem promieni U V, kurzu i brudu. Przeczytaj również, jak prawidłowo nawinąć taśmę termiczną i dlaczego jest ona w ogóle potrzebna. Każdy samochód może i powinien być pokryty produktami na bazie płynnego lub twardego wosku. Producenci często zalecają nawet wykonanie takiej procedury przed pierwszą sprzedażą nowego samochodu w salonie dealerskim. Co więcej, woskowanie karoserii jest zalecane dla tych samochodów, które zostały poddane polerowaniu w celu przywrócenia zużytej powłoki. Pomimo wielu pozytywnych stron, procedura woskowania samochodów ma swoje wady. Wśród nich jest wysoki koszt niektórych prac, jeśli są one przeprowadzane w profesjonalnej stacji obsługi przy pomocy zagranicznych środków chemii samochodowej znanych producentów. Kolejny punkt potencjalnie może być związany z możliwością pojawienia się widocznych plam lub rozwodów na karoserii, jeśli procedura zostanie wykonana nieprofesjonalnie. Rodzaje płynnego wosku. Jaki jest najlepszy wosk samochodowy? Tradycyjnie pytają kierowcy. Obecnie istnieją trzy główne rodzaje tego wosku samochodowego, z których każdy ma swoje własne cechy. Zimny wosk samochodowy charakteryzuje się znaczną zawartością substancji powierzchniowych, które są kationowe w swoim aktywnym składzie. Drugim najważniejszym składnikiem jest emulsja. Zastosowanie takiego produktu doskonale wypełnia najmniejsze rysy, zadrapania i wszelkiego rodzaju nierówności. Nawet najlepsze samochody pod względem kosztów i właściwości karoserii mogą być traktowane zimnym woskiem. Tworzy niezawodną warstwę ochronną, zwiększa połysk karoserii, ułatwia mycie i przyspiesza proces suszenia. Do nakładania i polerowania stosuje się metodę ręczną. Zaleca się powtórzenie procedury po kilku myciach w celu utrwalenia efektu. Gorący wosk samochodowy jest substancją zawierającą parafinę o miękkiej konsystencji i może być pochodzenia sztucznego lub naturalnego. Nawet sztuczna odmiana należy do najlepszych rodzajów wosku syntetycznego. Wysokiej jakości rodzaje tych produktów mają w swoim składzie tak zwany wosk carnauba. Charakteryzuje się wysoką temperaturą topnienia, specjalną przezroczystością, zwiększoną odpornością na uszkodzenia mechaniczne. Topnienie takich chemikaliów odbywa się zwykle w zakresie temperatur czterdzieści do dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza. Właściwości ochronne takiej powłoki pozostają niezmienione przez sześć do dwunastu miesięcy. Stały twardy wosk w paście należy najpierw doprowadzić do innego stanu. W tym celu rozcieńcza się go gorącą wodą. Można go nakładać czystą szmatką lub serwetką, a następnie delikatnie polerować karoserię powolnymi okrężnymi ruchami. W drogich odmianach środków polerskich można dodać specjalne dodatki o działaniu antykorozyjnym. Płynny gorący wosk jest droższy niż zimny wosk ze względu na składniki w jego składzie. Podobnie jak gorący wosk, tak zwany wosk piankowy ma podobne właściwości. Nie jest on już nakładany ręcznie, ale za pomocą specjalnego sprzętu. W tym celu wosk syntetyczny, płynny lub stały, rozcieńcza się wodą i uzyskuje emulsję. Miesza się z nią powietrze, a gotową kombinację rozpyla się na powierzchni karoserii pojazdu. To właśnie emulsja piankowa w rankingu syntetycznych wosków samochodowych uznawana jest za najskuteczniejszą pod względem tworzenia warstwy ochronnej. Jest ona nie tylko równomiernie rozpylana, ale także doskonale utrzymuje się na powierzchni. Przeczytaj także: opony bezdętkowe, urządzenie, oznaczenia, zalety, jak odróżnić z wyjątkiem emulsji piankowej. Każdy inny wosk w postaci sprayu można łatwo nakładać i rozprowadzać ręcznie. Aby jednak oczekiwać długotrwałego użytkowania, urządzenie jest dokładnie myte i suszone przed uruchomieniem, po czym jest gotowe do procedur. Przed nałożeniem produktu butelkę z płynnym woskiem samochodowym należy dokładnie wstrząsnąć. Procedury nie powinny być wykonywane w bezpośrednim świetle słonecznym. Zaleca się rozpoczęcie nakładania środka ochronnego od dachu, stopniowo schodząc do dołu w małych sekcjach. Najpierw produkt rozpyla się na całej powierzchni nadwozia, a po piętnastu do dwudziestu minutach można go wcierać zgrabnymi okrężnymi ruchami. W rzeczywistości zarówno gorący wosk, jak i zimny wosk doskonale nadają się do obróbki ręcznej. Producenci autochemii zwracają uwagę, temperatura otaczającego powietrza w procesie przetwarzania nie powinna różnić się od temperatury samego produktu o nie więcej niż dwadzieścia stopni w jedną lub drugą stronę. Który wosk samochodowy jest lepszy? Na rynku dostępna jest szeroka gama produktów do pielęgnacji samochodów i nie zawsze możliwe jest znalezienie jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, który z nich pokryć, który wosk jest lepszy do tego czy innego samochodu. Nie wszystkie z nich trzymają się i nakładają w ten sam sposób. Lepiej jest wcześniej określić pasty do polerowania samochodu pod względem ich właściwości użytkowych. Wosk w sprayu jest uważany za najgorszy wybór, ponieważ już po jeden do dwa myciach lub takiej samej liczbie deszczy nie będzie śladów ochrony. Zabieg trzeba będzie powtarzać wielokrotnie. Płynna forma produktu woskowego jest uważany za najlepszy wosk do tworzenia warstwy ochronnej. Przez długi czas będzie cieszył kierowcę nieskazitelnym wyglądem jego pojazdu, pod warunkiem przestrzegania technologii, czasu i wysiłku. Czysty samochód jest dokładnie suszony, a następnie można nałożyć produkt w stanie płynnym. Aby karoseria lśniła jak nowa, jest dodatkowo przedmuchiwana strumieniem powietrza. Produkt o konsystencji stałego wosku polecany jest tym entuzjastom motoryzacji, którzy nieustannie poszukują odpowiedzi na pytanie, jaki wosk lepiej zabezpieczy karoserię w każdych warunkach klimatycznych. Powinien być nakładany na suchą i oczyszczoną powierzchnię, a następnie dokładnie wypolerowany. Woskowanie na gorąco zapewnia najjaśniejszy możliwy połysk. Przed użyciem produkt należy rozcieńczyć gorącą wodą. Wybierając produkty chemii samochodowej dla swojego żelaznego konia, należy również zwrócić uwagę na jego kolor. Biała karoseria wymaga ochrony bardziej niż inne. Na takich samochodach najbardziej widoczne są ślady negatywnego wpływu czynników środowiskowych. Wysokiej jakości woskowanie podkreśli kolor i nada powłoce efekt diamentowego połysku, stworzy wysokiej jakości warstwę ochronną i zapobiegnie osadzaniu się cząsteczek kurzu.